Witajcie serdecznie w moim nowym let's playu tej oto gry. Nie wiem, czy ktoś zna AVGN-a. Jest to dosyć... O Jezu. Jest to dosyć znany, chociaż w Stanach i za granicach ogólnie, YouTuber. Zresztą krótki opis o nim pewnie coś o fabule. No. Krótki opis o fabule był. Tak dużo fabuły nie było. I tak, jest znany głównie z takiego pierwsze z jakby recenzji starych, gównianych gier. To, że stary nie znaczy, że gówniany, ale w jego przypadku wybiera specjalnie gry gówniane. I Jezu. I tak. W jego show już troszkę nie nagrywałem, więc trochę chyba widać, że wyszedłem z rytmu. W każdym bądź razie. <clears throat> W jego show jest dużo takiego humoru. No zresztą widzieliście chyba, tak? I zobaczymy, czy... O. Zobaczymy, czy jeszcze coś pod koniec powie ona. Jest drobna rzecz, którą niewiele rzeczy ludzi wie. No, pierwsza śmierć. Zdanie na dole jest randomowo generowane. Jezu, cały czas się zawieszam umysłowo i tak.
Cały czas się zawieszam umysłowo po prostu, bo się próbuję nad tym koncentrować. W każdym razie. Jest amerykańskim youtuberem. Teraz już mniej ma w sumie wspólnego z nagrywaniem z gier, ale też jest, z tego co pamiętam, wielkim fanem filmu, horroru. Nawet ostatnio nagrał Remember i... O Jezu, co będę wam tłumaczyć. Pewnie go znacie, a jeżeli nie, polecam chociaż jeden odcinek jego obejrzeć. Show. I teraz to tak na koniec. <clears throat> Dla tych, co nie wiedzą, to był... Jezu. Jak się to zwie? No, ten... Że jeżeli jest coś... Nawiązanie. Wróżka była nawiązaniem do Legends of Zelda Ocarina of Time. Starsza już gra chyba z lat 90. Jedna z mojego dzieciństwa, powiem szczerze. No, w każdym razie, jaką by tu... Powiedzmy. To jest żart prosto wzięty z jego show, z odcinku o Jezu... Z odcinku o Pitfall chyba, no. W każdym bądź razie tak. Niedługo wychodzi druga część tego. I mogłem może wziąć jednak easy. Mam nadzieję, że gra sama w sobie nie jest za głośna, bo teraz pierwsze takie próbne nagranie. I no. W sumie nie idzie mi najlepiej. Widać.
Powiem tak, gra ogólnie bardzo nawiązuje do starszych gier z mojego dzieciństwa. Jeżeli ktoś grał w Polsce, nie wyszedł NES i SNES, czyli Nintendo Entertainment System i Super Nintendo Entertainment System, ale nie wyszedł chyba, nie pamiętam już. Wiem, że w Polsce po prostu zastąpili go Pegasusem, w sensie nie producent, tylko po prostu stworzono tańszą wersję. No, nie wiem, ci troszkę starsi, tak w moim wieku, pewnie mają wspomnienia takie, że szło się na rynek i mi się mówiło, że od ruskich się kupowało te. Mieli właśnie Pegasusy. Dzisiaj zresztą też jeszcze sprzedają bodajże. I zawsze była masa kartridży. Nie wiem, czy jeszcze ktokolwiek pamięta w tych czasach kartridże. Ale kiedyś nie było płyt. Kiedyś były kasety i kartridże. To mi tak słabo idzie. To też checkpoint. No. W każdym bądź razie. Wspomnienia. Pegasus, tak. Nie wiem, Mario. Właśnie Legend of Zelda. Metroid. I to jest właśnie trzymane w tym stylu i też w tym poziomie trudności, powiem szczerze, nawet troszkę przegięli w niektórych momentach, ale no. Jezu. Cały czas się umysłowo zawieszam. I widzę, że raczej tej planży nie skończymy w dzisiejszej próbie, ale a w sumie jak nie skończymy, to pokażę wam po kolei po prostu każdy. Ta była... Nie pamiętam, czym była ta inspirowana. Ta jest Castlevanią inspirowana. Tyle pamiętam.
I powiem szczerze, w to trzeba na padzie grać. Tak jak nie jestem jakimś wielkim fanem pada, jeżeli chodzi o kompa. Niektóre da się, niektóre nie. Ale jednak, jeżeli gra jest na peceta, a jest stworzona po to, żeby grać na padzie, to trzeba było wydać na konsolę, no sorry. W każdym bądź razie. Czasy Pegasusa. Świetne to było wtedy wszystko. Po prostu trochę było prościej. Z tyłu księżyc. Nie wiem, czy ktoś wie. W sumie zrobię tak, że nie będę wam na bieżąco opowiadać. Tylko jak pierwszy raz zobaczymy, to dopiero w następnym odcinku opowiem wam, z czego, do czego to są aluzje. W każdym bądź razie kolejną pokażę gwiazdki, jeżeli ktoś grał, będzie kojarzyć z Mario. Ale nie wiem, czym była ta inspirowana. Ale widać dużo takiego humoru, bo to jest humor. W sumie ja na to lubię mówić męski humor, tak? Ale ktoś kogoś inaczej nazywa. Nieważne. No. Po prostu takie szybkie zerknięcie tego level. Jezu, to jest chyba inspirowane jakimś levelem z DuckTales. Bodajże. Nie jestem pewien. No. Jezu, o czym to ja gadałem? To wiem, że jest inspirowany tym. Street Fighter 2010. W sensie nie tym, co... Bo nie wiem, czy był Street Fighter 2010 jakoś w 2010 roku, ale w latach 90. czy 80. na SNES-a wyszło Street Fighter 2010. Tak naprawdę chyba nie miał zbyt dużo wspólnego ze Street Fighterem. Mam nadzieję, że nie słychać zbytnio tego napieprzania w pada. W każdym razie nie miał zbyt wiele wspólnego z ani rokiem 2010, ani Street Fighterem. Ale po prostu sobie był. Był z tego co pamiętam dosyć słabą grą. Na tym mi nawet dobrze idzie.
Nieważne. Dobra, które jeszcze nie było? Tego nie było, tego nie było i tego nie było. To zostawię na koniec. No. No. Okej, to tak te wyglądają. Ogólnie, żeby zrozumieć więcej samej logiki gry, powiedzmy, samej logiki gry, warto obejrzeć chociaż parę odcinków u niego, bo po prostu jeszcze się pośmieję, nie? Nie. Którymś guzikiem się lokowało celowanie. O, dobra, mam. Polecam obejrzeć. Ogólnie strasznie fajnie te właśnie klimaty NES-a. A ja chyba muszę coś zobaczyć. To nie ja jak coś. No cóż. W każdym razie. Klimaty NES-a super były. Zresztą... Dobra. Zostało jeszcze coś innego oprócz tego? Nie. Ostatnio się odblokuje, bo kiedyś grałem i skończyłem. Ale nieważne. I to jest coś, co raczej nikt z was nie będzie pamiętać. To jest plansza inspirowana... Na tym mogę stanąć? Tak. Inspirowana... Bo to jest troszkę dłuższa historia, ale kiedyś pierwsze konsole to były Atari 2600 i coś tam jeszcze. Pierwsze konsole takie, które nie ograniczały się do Ponga, powiedzmy, no nie? I tam ogólnie, tak jak widzicie ich, to zastanawiam się, nie, no już bez przesady. To grafika była jeszcze gorsza. To było, nie wiem, 16-pikselowe bodajże. I Powiem szczerze, dzisiejsza zasada internetu dalej obowiązuje. W tamtych czasach. Więc jak się domyślacie, wydali gry erotyczne na Atari 2600. No i tyle w sobie na ten temat, nie? W każdym bądź razie. Może, no, dużo humoru z tej gry jest. Tylko się załapie, jeżeli albo się miało styczność z tamtą erą gier, albo chociażby się go oglądało, bo jak tak to powiedzmy, że dużo was omija, tak? Raczej widzę, że zaraz znowu będzie śmierć czekała. No ale odcinek już miał w miarę jakąś długość, tak. Jedną planszę skończyliśmy. Aha, automatycznie też następny. Jedną planszę skończyliśmy. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Mam wrażenie, że jeżeli nie będę strasznie, strasznie słaby w to, to to będzie lets play na tam, nie wiem, z 20 odcinków, powiedzmy, może mniej. Zależy też, jak bardzo będę chciał wszystko z nim zrobić, odblokować postacie i te sprawy. No. Ale skrót jest taki. Ogarnijcie, co to jest Pegasus, czy tam NES, SNES. Są teraz emulatory. Tylko coś tam było, że nie wolno i coś tam, ale nie wiem, nie ogarniam. Ja mam konsolę jeszcze na strychu swoje. No, ogarnijcie to. Jeżeli nie rozumiecie humoru, to dalej ogarnijcie AVGN-a. <clears throat> I ogólnie mówię, 29 marca wychodzi druga część tego i na pewno będę chciał w to zagrać. No i nie wiem, mówię, gra w stylu starych gier z Pegasusa, czy NES-a, czy kto, jak zwał, tak zwał, tak? Bardzo fajna, po prostu powrót do przeszłości i tyle. No to mam nadzieję, że wam się podobało i do następnego razu.